Witamy serdecznie na podsumowaniu produkcji z fotowoltaicznej instalacji na płaskim dachu za miesiąc kwiecień roku 2024. Instalacja zamontowana, jak wspomniałem, na płaskim dachu, kąt pochylenia tylko 15 stopni, także w miarę płaskie, ale w kwietniu i w kolejnych miesiącach jest to już rzecz opłacalna, ponieważ produkcja z całą pewnością daje oczekiwane efekty. Poza tym mamy też zainstalowany zestaw do grzania ciepłej wody, który w kwietniu w niektórych już dniach dawał radę podgrzać ciepłą wodę użytkową. Co prawda jeszcze musiał tą wodę dogrzewać piec na pelet. Kwiecień był troszeczkę kapryśny, były dni bardzo ciepłe, ale były także w tym roku dni, gdzie faktycznie trzeba było grzać, bo słoneczko nie pracowało. Zestaw havalex zamontowany, 3 panele, 2 na 1 metra, czyli razem 6 metrów kwadratowych i 300 litrów zasobnik na wodę. Natomiast możliwość dogrzewania dwoma grzałkami, jedna solarna, druga podłączona do pieca Kamino. O piecu na pelet osobne filmy zapraszam do oglądania. Także teraz podsumujmy w porównaniu do 2023 roku, jak ten rok 2024 wyglądał. Instalacja pracuje u nas drugi rok i jeśli chodzi o kwiecień, to w tym roku 2024 produkcję mamy troszeczkę większą, jakieś 10% do tego, co zostało wyprodukowane w roku 2023. Marzec był podobny, styczeń był słabszy, styczeń był większy, bo w styczniu w ubiegłym roku dopiero zamontowaliśmy. Luty w tym roku 24 był słabszy od 23. Zatem jak wyglądał kwiecień w podziale na poszczególne dni i jakie moce mogliśmy osiągnąć? Przypominam, że falownik mamy tylko 4 kW. Dlaczego? To zobaczcie też na innych filmach. Jakie moce udało się wyciągnąć w kwietniu? Oczywiście wiadomo, że im późniejsze dni, tym wyższa ta produkcja, bo ostatnie dni kwietnia to już mamy powyżej 30 kWh dziennie, ale już zobaczcie, 11 kwietnia udało się 27 kWh wykręcić i każdego dnia przebijaliśmy te 10 kWh przynajmniej. 20 coś tam się musiała pogoda mocno zepsuć, że tak naprawdę nasza produkcja była około 7,5 kilowatogodziny. Natomiast już od pierwszego dnia ładnie instalacja sobie pracowała. Zapraszamy do kliknięcia subskrypcji, żebyście mogli zobaczyć też na bieżąco wszystkie filmy, które publikujemy na temat naszej instalacji fotowoltaicznej, na temat różnych urządzeń, które wspierają, żeby ten dom mógł być ciepły, ekologiczny, żeby ciepła woda użytkowa funkcjonowała, żeby jak najmniej wydać pieniędzy, jak najmniej zrobić zanieczyszczeń z uwagi na użytkowanie i mieszkanie. Także zapraszamy do subskrypcji. Podzielcie się też komentarzami, jak to u Was wygląda, żebyśmy mogli też porównać, jak to w realu jest. Nie reklamujemy jakichś tam jednych rzeczy, pokazujemy, jak to u nas jest, także chcielibyśmy też od Was czerpać, jakie są Wasze doświadczenia. Co w Tauronie? Jesteśmy podpięci do sieci Tauron, także dostawca nasz energetyczny takie publikuje nam tutaj informacje z kwietnia. Energia oddana 350 kWh. Jak sobie popatrzymy na produkcję 550, to udało się nam wyśrubować prawie 40% autokonsumpcji. To jest najlepszy wynik, jaki udało się osiągnąć, z uwagi na to, że faktycznie staramy się spiąć, zaplanować, żeby pralka, suszarka, zmywarka, klimatyzator, który ogrzewał już od pierwszych dni kwietnia dom, to żeby to wszystko pracowało w czasie, kiedy słońce jest dostępne i energia elektryczna, można powiedzieć, darmowa jest. Energii pobranej pobraliśmy 131 kWh. Dobrze byłoby zejść oczywiście jeszcze z tego. Próbujemy. O tym, jak autokonsumpcję, jak nad tym panować, zapraszamy też do znalezienia innego filmu na naszym kanale. Oczywiście dużą miarę autokonsumpcji powoduje ogrzewanie elektryczne. Zobaczcie, 20 ogrzewanie elektryczne w formie klimatyzatora. 20 mieliśmy to zużycie większe niż oddana produkcja do zakładu energetycznego, także kwiecień już grzaliśmy wyłącznie tak naprawdę klimatyzatorami, góra, dół, ponieważ dom dwukondygnacyjny, taka typowa komunistyczna kostka. O tym, jak ocieplaliśmy, jak dbamy o to, żeby było to ekonomiczne w innych filmach. Także zobaczcie, kliknij subskrybuj, zobacz, jak te 110 metrów kwadratowych ogrzewamy i dbamy o to, żeby było w miarę ekonomicznie i ekologicznie pod względem ciepła, ogrzewania i ciepłej wody użytkowej.